Sebuś, patrz, jaki piękny księżyc. Tak się romantycznie zrobiło.
Dżesika,
Na.
nie jestem romantykiem, ale mogę być twój.
Mhm.
Widzisz te gwiazdy? Przy tobie to chuj.
Ojej, Sebuś, ty jednak jesteś romantykiem. A powiedz jeszcze coś fajnego.
Na górze róże, na dołku bez. Nie umiem rymować. Masz fajne cycki.
Oj, Sebuś!
Dżesika,
No.
ale powiedz tak szczerze, ilu miałaś facetów?
5. I ty jesteś szósty.
Taka zajebista dupa i miała tylko 6 facetów?
No masz rację, to był słaby tydzień.
Dżesika,
No.
widzisz tego golfa?
Aha.
Może być twój.
O.
A ten samolot? Przy golfie to chuj.
Ja.